Nigdy nie wiesz, kiedy twoja pasja zmienia się w sposób na życie. W pewnym momencie po prostu łapiesz się na tym, że jest to dla ciebie tak naturalne jak oddychanie, a adrenalina tak potrzebna jak tlen, bez którego nie przeżyjesz. Kiedy wpinam narty, czuję, że jestem u siebie, bez względu na to, gdzie się akurat znajduję. Na zboczu lodowca czy na rekreacyjnym stoku. To mój świat, moje naturalne środowisko, moje życie. To emocje, których myślałam, że nic nie jest w stanie zastąpić. Na szczęście znalazłam coś, dzięki czemu emocje znane mi ze stoku mogę poczuć także gdzie indziej. I to w mieście. W środku lata. Tak, teraz znowu jestem u siebie. Teraz znowu to moje życie. Czuję to. Porsche.